Dzień dobry wszystkim, całeczka. Witam na kanale Okiem Janusza, z tej strony Janusz, jak zwykle. Zapraszam do odcinka. Czołem, widzimy się znowu skąd? Z piwnicy, no popatrz, co za ironia losu. Ile minęło od tego, kiedy mówiłem, że będę unikał raczej nagrywania w piwnicy? Hmm. Jeden odcinek zaledwie, tak? Dlaczego tak? Skoro mówiłem, że nie będę nagrywał w piwnicy. A no tak. Otóż kolega Mariusz z Cambridge, pozdrawiam serdecznie, zażyczył sobie więcej odcinków z piwnicy. Czemu? Nie wiem, pytajcie jego. Link do kanału, nie wiem, jeśli mogę zalinkować, to gdzieś będzie, nie wiem, wstaje, przestaje, nieważne. Eee, także zachęcam do, do obserwowania. Niech ma, co nie? <laughs> To, to co tym razem będę tutaj robił w piwnicy. Nie, tym razem nie przyniosłem fantów e, żadnych związanych ze zbroją, aczkolwiek hełm jest już e, tak właściwie skończony, znaczy brakuje tylko ornamentu, ale stwierdziłem, że nie będę tego pokazywał, dopóki tego ornamentu nie będzie, bo troszkę trwa ubranie się w to wszystko. Tak, pracuję nad tym dość, dość rzadko, bo jestem dość mocno skupiony na dwóch rzeczach. Pierwsza to ścisły priorytet postawiłem na książkę, więc wygląda to tak, że, że mi się bateria kończy. Praktycznie skończyłem już poprawianie pierwszej części. Zostały mi już właściwie takie kwestie stylistyczne. No i jeszcze doszło to, że zmieniam edytor wideo. Więc co ma edytor do, do innych projektów? Otóż w cholerę nauki. To znaczy uczę się naprawdę, <laughs> uczę się dość skrupulatnie, staram się w to, w to wszystko wdrożyć, no i schodzi. Dobra, a teraz do sedna, bo pierdzielę od rzeczy, a już dwie minuty minęły.
Dobra, o czym chciałem pogadać? Właśnie o tym, że jest noc, nie bardzo mogę wyjść na zdjęcia. No i, i co? No właśnie o to chodzi, o to światło. Jak bardzo istotne jest światło. Aha. No i co jeszcze? Otóż poza, poza pogadanką, którą tutaj szybko postaram się strzelić, to mam jeszcze ze sobą tym razem fanty. Niedużo, ale może istotne. To tak. Nie do wiary, nie? Statyw. Zwykły, najzwyklejszy, nie wiem, po prostu zwykły tani, nie? Możecie się zastanawiać, po cholerę mi statyw w piwnicy. Przecież tutaj mogę położyć gdziekolwiek, na stołku, na półce, jak w tej chwili. Dobra, co poza statywem? Gadżet numer dwa. Hello, pobudka. Wiem, że widzisz twarz, ale tu, patrz, tu. Po co mi głośnik, nie? Tak w ogóle to nie jest, to nie jest reklama, nie? To po prostu potrzebny mi głośniczek. Chodzi o to, światło. No i mam jeszcze jeden gadżet, bardzo istotny, który w połączeniu z, z tymi dwoma pozostałymi przedmiotami zaczyna nabierać sensu. Po co mi kula zdjęciula w piwnicy? Przecież tu nie ma żadnego widoku, żeby strzelać przez pryzmat, nie? No, ale chodzi o światło. To tak, to dzisiaj właśnie chciałem wziąć te, te gadżety na dobrą sprawę, żeby zrobić jedno konkretne zdjęcie, żeby pokazać, co można zrobić ze światłem. To jest oczywiście jedna z wielu rzeczy, ale powiedzmy, że delikatnie pokazuje, jak istotne jest światło, jak, jak mocno wpływa na zdjęcie. Tutaj postaram się zewrzeć temat tak maksymalnie treściwie. Światło jest w cholerę ważne i tyle. Generalnie czynnik wow to światło, e, możliwości to światło, no i w ogóle wszystko światło. E, na dobrą sprawę do każdej scenerii światło potrafi dodać takiego prawdziwego puncha, takiego prawdziwego uderzenia, prawdziwego takiego klimatu. O, to jest dobre słowo. Może dodać klimatu albo nadać odpowiedni klimat. Czemu pierdzielę cały czas w tym świetle? Otóż ostatnio wyszedłem na spacer, na zdjęcia. W sumie już kilka razy. No i na dobrą sprawę wracałem praktycznie z niczym, bo albo było to płaskie światło, takie powiedzmy, że dobre dla portretów, dobre do portretów, Ale nie do tego, co chciałem zrobić, czyli nie do zdjęć gdzieś tam w naturze, jakieś tam drzewa. Jestem dobry w drzewa. Wyszedłem raz, no lipne światło, no, przyszedłem praktycznie z niczym. Przyszedłem drugi raz, zgadnijcie co? No miało świecić słońce, nie świeciło, no i poszedłem sobie na zachód bez zachodu. No i ostatnio jadąc do pracy, miałem taką sytuację, że światło było po prostu genialne. Poranne, miękkie światło, do tego dodatkowo jeszcze jakaś mgiełka, no i no kompletnie zmienia oblicze wszystkiego, że tak powiem. Wszystko po prostu robi się piękne. Tak, tak bym to ujął. No i dobra, teraz o co mi chodzi? Pokażę wam dwa zdjęcia wykonane, no nie wiem, w odległości chyba kilku dni. Jedno to był właśnie spacer, gdzie były chmury i szlak trafił wszystko. Prawie wszystko. Było tak po prostu, po prostu ponuro. Jeszcze jest różnica, jak macie jakieś tam fajne, fajne chmury, takie dość, takie fest, takie po prostu wyraźne chmury. Nie takie po prostu szaro, mleko, wszystko gładkie i tyle, nie? Zrobiłem zdjęcie, wykorzystując to światło, no to stwierdziłem, że nadam temu zdjęciu konkretny klimat, bo powiedzmy, że ka- każdym światłem możecie się tak jakby ukierunkować w którąś stronę. Najpierw wykonałem to zdjęcie i nie myślałem, że zrobię drugie, bo nadarzy mi się lepsza okazja. No i tak, pokażę wam to samo miejsce wykonane właśnie raz w warunkach ponurych i drugie zdjęcie, to samo miejsce, no może z innego kąta, bo w samochodzie to dosłownie zatrzymałem się, pstryk i jadę dalej, nie? Ale drugie zdjęcie było po prostu w warunkach porannych, piękna, piękna tak, taka mgiełka, powiedzmy, że e, rozpraszające to światło. I tak, patrzcie teraz na zdjęcie pierwsze. To jest zdjęcie mroczne, nie? Po prostu miałem płaskie światło, nie jestem w stanie wykrzesać nic z tła, że tak powiem. Więc trzeba było narzucić klimat taki, no, skoro ponury, to czemu tego nie zrobić na zdjęcie ponure? Jeszcze bardziej, tak kompletnie, nie? Bardzo jestem zadowolony z tego zdjęcia, pomijając, że kompletnie nie działa. To znaczy, no, są rozproszenia tam w postaci tych gałęzi, w ogóle nie ma, nie ma żadnej separa- separacji pomiędzy drzewem a gałęziami. No po prostu to zdjęcie jest tak właściwie nieudane, tyle że po prostu podoba mi się klimat, to jak, jak generalnie jak wygląda w swojej skórze, że tak powiem. No i podoba mi się porównanie jednego zdjęcia do drugiego. Także to jest pierwsze zdjęcie, widzicie jaki, jakie jest mroczne. No i teraz zobaczcie sobie jeszcze zdjęcie drugie, które jest kompletnie odwrotne. Macie ciemność i macie światłość. Także zobaczcie sobie, jaka jest różnica między jednym a drugim.
Diametralnie, nie? Wystarczyło, że zmieniło się światło. Po prostu ja no nie mogłem się zachwycić, po prostu widząc to, jak to proste, zwykłe drzewo wygląda yy, przy innym świetle. Bardziej miękkim, inaczej ukierunkowanym. Po prostu wszystko się zmienia. Które, które zdjęcie wasze, waszym zdaniem jest lepsze? Pierwsze? Drugie? Może dajcie znać w komentarzach. To tyle może o teoretycznym zastosowaniu tego światła i jak wiele zmienia, jaki wielki wpływ ma taki, co potrafi zdziałać. No i teraz mała zabawa. Mała zabawa w malowanie światłem. Wiecie już, jak wygląda kula zdjęciula. Tak po prostu. No i pokażę wam zdjęcie z dodatkiem światła. Jak wiele, jak wiele zmieni światło. Także zakładamy aparat na statyw, zmieniamy obiektyw. Tak, i szykujemy się do malowania światłem. Tada! Nasza kula zdjęciula czeka w środku kadru, a my będziemy używać tej oto latarki. O, gdzie to? Nie to. Nie to. Tej oto latareczki do generowania światła wokół, wokół naszego obiektu. Popróbujemy jeszcze używać tego, tego właśnie głośniczka, jako że generuje światło przy całkowicie zgaszonym, poruszając się różnymi, różnymi ruchami, żeby po prostu wyszły linie wokół naszego obiektu. Jaki jest tego rezultat? No cóż, zobaczcie sami. Podoba Wam się taka zabawa? Może dajcie znać w komentarzach. Właśnie zdałem sobie sprawę, że nie pokazałem Wam w ogóle reszty spaceru.
Pobawiliśmy się w malowanie światłem. Zobaczyliście różnicę, jaką czyni światło w zdjęciu. Posłuchaliście mnie aż za dość, więc, <laughs> więc kończymy. Także dziękuję za oglądanie, dziękuję za wysłuchanie. No i cóż, no do następnego. To nareczka, cześć. Aha, jeszcze jedna rzecz. Jeśli wam się podoba kanał, którykolwiek odcinek, albo nie wiem, może chcecie mnie zachęcić, żeby robić coś lepiej, poproszę o lajka albo, albo subskrypcję, czemu nie? Dzień dobry wszystkim, z tej... Bo po prostu, bo, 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 bo.